Cześć, w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie w końcu podnóżek, który miał powstać jakieś parę odcinków temu, ale kto widział, ten wie, wyszedł z tego taboret. Nie bardzo to wszystko się udało. Podejmujemy dzisiaj drugą próbę. Nóżki mamy takie. Siedzisko w fotelu tam ma około 40-41 cm. Więc myślę, że będzie spoko. Nawet równe. Jak nacięcie z ręki. Kurde, szerszą by się przydało dechę. Zostało nam wyciąć tylko górę, na którą będziemy przyklejać gąbkę i całą resztę. I tyle, no. Kurde, to nawet szybko pójdzie. Dobra, z tego sobie wytniemy. Kurde, że wcześniej tego nie przemyślałem. Chyba że po prostu te deski wymienię na jakieś szersze i tyle. A mam tutaj jakiś kawałek. No na tym to by w sam raz było. No. Dobra, jak znajdę taki kawałek, to wymienię te deski. Dobra, tutaj wstawiłem taką dechę, no bo no nie miałem nic węższego. Ale to nie zaszkodzi, to wszystko będzie w środku, więc nie ma problemu.
Kurde, nie z tej strony wymieniłem chyba. No. To miała być góra. Znaczy, to miał być dół, tu góra. Ja pierdzielę. To w sumie wystarczy tylko tą jedną deskę zmienić. Ale czub. O kurde. Gadam, gadam, a potem wychodzą takie kwiatki. Przód na tył, góra na dół. Nie wiem, jak to jest, że po jednym wkręceniu i wykręceniu wkręta on przestaje trzymać się bitów. No i fuksik chyba mamy, bo nam styknie. Kurde, idealnie. <laughs> Jeden pasek będzie. Tylko ja kurczę na siedzisko mam tylko trójkę. Dobra, zaraz zobaczymy. Ewentualnie pokażę wam, że w każdej sytuacji można sobie poradzić i można skleić na przykład dwie trójki, nie? Co za problem. No, elegancko. Idealnie. Wszystko wyszło. No i robimy taką kanapeczkę. No, zaraz obijamy temat. Koniec roboty mamy. No, tak naprawdę nie wiem, ile to robiłem. 2 godziny. Z przerwami na zupę. I mamy zaraz pówkę. Łapiemy sobie narożniki. Tutaj ładnie, bo te zagięcia, zmarszczenia ładnie nam wyjdą pod spodem, więc tu się nie musimy. Jedyne, co nas interesuje, to żeby w miarę tutaj prosto ułożyć krawędzie na rogach, znaczy szwy.
Ok, siedzisko obłożyłem jeszcze dodatkowo owatą, watoliną. Dobrze, trochę mamy tutaj połapane już w paru miejscach. Teraz no najgorsze ułożyć te rogi, czy narożniki. Nie powiem, w tym miejscu przydałaby się jeszcze właśnie ramówka taka naszyta oddzielnie, uszyta oddzielnie, którą nabija się też oddzielnie już bez pokrowca. I wtedy nam tu ładnie by to wszystko wyrównało. Dobra, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Bo jeżeli będzie źle, to w sumie zawsze można doszyć, odkręcić to, nie? Dobra, myślę, że jest w miarę ok. Na czymś trzeba trenować, nie? A na czym trenować, jak nie na rzeczach robionych do siebie do domu, nie? <laughs> No i mamy podnóżek tak naprawdę z resztek, bo wiele więcej tutaj nie wykorzystałem, prócz nowych nóg, które zamówiłem przy okazji zamawiania nóg do komody, więc myślę, że spoko. Zawsze to jest gdzieś tam, no, satysfakcja z tego, że coś można było zrobić sobie samemu, nie? Widzimy się w następnym odcinku. Siema!